Umiejętność wyrażania emocji i uczuć jest warunkiem koniecznym, ale niewystarczającym do skutecznej pracy z emocjonalnymi przyczynami chorób. Twoja reakcja może być mechanizmem obronnym, pod którym kryje się emocjonalna rana. Skuteczne uwolnienie uczucia, które chroni tę ranę, doprowadzi do konfrontacji ze starym emocjonalnym bólem, a samodzielne poradzenie sobie z nim może być trudne. Unikałeś tej konfrontacji przez całe swoje dotychczasowe życie, budując wokół swego bólu ochronny mur. Stworzyłeś przekonanie, jedno lub więcej, które kieruje Twoim zachowaniem i pomaga utrzymywać Twoje otoczenie i Ciebie samego w bezpiecznej odległości od tej emocjonalnej rany. Nadużycie, wykorzystanie, porzucenie czy bolesna strata zaburzyły Twoje poczucie bezpieczeństwa. Będziesz musiał się z tym zmierzyć. Z dużym prawdopodobieństwem, gdy dotrzesz do tego miejsca, będziesz też musiał otworzyć się na przyjęcie i akceptację swojej ciemnej strony, swoich biologicznych instynktów. Jest mało prawdopodobne, byś poradził sobie sam. Potrzebujesz wsparcia kogoś doświadczonego, kto pomoże ci przez ten proces przejść w bezpiecznej atmosferze bezwarunkowej akceptacji.